Dzień dobry Państwu, jak co środę witamy w szczecineckim programie samorządowym, a o najważniejszych sprawach dla miasta porozmawiamy dziś z panem wiceburmistrzem Maciejem Akselonem. Dzień dobry.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Panie burmistrzu, w ubiegłą niedzielę obchodziliśmy zacny jubileusz wojskowego koła PTTK Wiarusy.
Tak, w niedzielę w Kinie Wolność mieliśmy ogromny zaszczyt razem z burmistrzem Danielem Rakiem uczestniczyć w obchodach 50-lecia Wojskowego Klubu Wiarusy. Bardzo miła uroczystość, która nie zdarza się w Szczecinku zbyt często, ponieważ 50 lat propagowania idei rozwoju turystyki, propagowania idei poznawania kraju, to naprawdę przepiękny czas, jaki to koło dla Szczecinka i dla Szczecineczan działa. I no jeszcze raz chciałbym z tego miejsca pogratulować, podziękować działaczom i wszystkim sympatykom klubu Wiarusy za to, że no nie ma weekendu bez ich działania, bez angażowania ich w animowanie życia takiego turystycznego, krajoznawczego mieszkańców Szczecinka i te setki tysięcy kilometrów, które przedreptali na różnych rajdach, przepłynęli kajakami, zjeździli rowerami i Bóg wie jeszcze czym jeszcze, to na pewno jest to niesamowita wartość dodana dla Szczecinka. Śmiem twierdzić, że no cała masa działaczy, którzy tworzyli to wojskowe koło, które obecnie jest już trochę zdemilitaryzowane i to wojskowe było na samym początku, teraz już zdecydowanie mniej żołnierzy, to ta cała masa działaczy, która tworzyła to koło, no włożyła swoją cegiełkę, ale teraz w tym momencie bez pana Bogdana Bereszyńskiego, prezesa, oraz pana Wojciecha Knapika, no nie działoby się to, co dzieje się w Szczecinku i myślę, że każde miasto w Polsce życzyłoby sobie tak aktywnych działaczy, życzyłoby sobie tak aktywnego koła turystyczno-krajoznawczego, jakim właśnie jest Wiarusy. To była bardzo miła uroczystość i raz jeszcze chciałbym serdecznie pogratulować i życzyć no, kolejnych 50 lat działania tutaj w Szczecinku, bo to jest niezwykle, niezwykle fajna inicjatywa. A my mamy tą przyjemność, że jako miasto od niepamiętnych czasów współpracujemy z Wiarusami i zapewniam, że współpracować będziemy zarówno w kwestii organizacyjnej, jak i również finansowej, bo to również dla nich jest dość istotne.
Głosowanie nad budżetem obywatelskim wkracza w decydującą fazę. Jesteśmy praktycznie na jego finiszu.
Zostało dokładnie 4 dni do niedzieli, bo 27 września równo o godzinie o północy, 24, kończy się możliwość głosowania internetowego, więc wszyscy ci, którzy jeszcze się wahają lub dopiero teraz dowiadują się o budżecie obywatelskim, no mają jeszcze szansę, aby wejść na stronę internetową szczecinek.budżet-obywatelski.org i pośród 20 fantastycznych propozycji mieszkańców wybrać 5 tych, na które można zagłosować i oddać swój głos. Warto to zrobić z wielu powodów, choćby dlatego, żeby móc mieć realny wpływ na to, co w Szczecinku w następnym roku wydarzy się, czy w skali miasta, rozwoju miasta, czy w skali rozwoju swojego własnego osiedla, czy być może zagłosować na jeden z takich z miękkich inicjatyw, czyli z różnego rodzaju koncertów, eventów, które również są w ofercie budżetu obywatelskiego. Na tą chwilę 3813 mieszkańców Szczecinka zagłosowało, oddając 11 520 głosów. 20 bardzo fajnych projektów, czas do końca tego tygodnia. Te inicjatywy, które przejdą, a przypominam, że przeznaczyliśmy na to w budżecie 800 tysięcy złotych i te 800 tysięcy złotych będzie rozdystrybuowane na tą ilość projektów, które załapie się do tej puli finansowej, wyczerpie tą pulę finansową. Te inwestycje, tudzież miękkie projekty będą zrealizowane w przyszłym roku, będą już na sztywno wpisane do budżetu miasta na rok przyszły, czyli to będzie ten pierwszy taki modelowy budżet obywatelski. To trzecia edycja budżetu obywatelskiego, edycja, która cieszy się niezmierną popularnością, ale wciąż będę zachęcał do tego, że zostało 4 dni na to, żeby wejść na stronę szczecinek.budżet-obywatelski.org, czy za pomocą smartfona, czy poprzez komputer lub korzystając, jeżeli ktoś nie ma tej możliwości, korzystając z mobilnego punktu do głosowania. Taki mobilny punkt do głosowania codziennie na Placu Wolności jest wystawiony i tam można skorzystać z komputera Samorządowej Agencji Promocji i Kultury oraz pewnego rodzaju instruktażu pracowników SAPiK-u, w jaki sposób zagłosować. Wszystko to zachęca do tego, żeby oddać swój głos i zaangażować się na tyle, ile możemy, żeby mieć wpływ na przyszłoroczny budżet i bardzo fajne pomysły, które mogą być w ramach tego budżetu zrealizowane.
Nie dalej jak wczoraj obchodziliśmy Dzień bez samochodu i z tej okazji w wielu mediach podnoszono kwestię elektromobilności. Zdaje się, że my jako Szczecinek również mamy plan w tej materii. Mam tu oczywiście na myśli strategię elektromobilności.
Na najbliższej sesji, jutrzejszej sesji radni będą pochylali się nad właśnie strategią rozwoju elektromobilności dla obszaru miasta Szczecinek na lata 2019-2026. A to, tak jak wspomniał pan redaktor, doskonale wpisuje się w ten wczorajszy dzień, dzień bez samochodu. I ten trend, aby zmieniać przyzwyczajenia transportowe. My jako Szczecinek od wielu, wielu lat, choćby poprzez program Civitas Renaissance, czy poprzez takie coroczne działania twarde i miękkie, budowanie nowych ścieżek rowerowych, rozwinięcie wypożyczalni rowerowych, czy też wprowadzenie elektrycznych autobusów, staramy się te przyzwyczajenia mieszkańców zmieniać. Zmieniać na tyle, żeby przesiadać się ze swoich samochodów właśnie do darmowej komunikacji elektrycznej, czy wypożyczać rowery. I to zresztą dzieje się z dość dużą skutecznością, z czego można być tylko i wyłącznie zadowolonym. I te działania, o których mówiłem, działania proekologiczne w zakresie transportu, działania w zakresie elektromobilności, które wdrażamy jako miasto od paru lat, są zawarte w tej strategii rozwoju elektromobilności. Oczywiście one są tam w pewien sposób poszerzone, rozszerzone. Jest kilka dodatkowych działań, które są zalecane dla miasta, opisane w tejże strategii. Strategia, dobrze jest mieć jakąś strategię, jakiś cel, jakąś wizję tego, jak dany obszar miasta ma wyglądać w perspektywie kilku lat, no, po to, aby mieć pewien plan rozwoju danego obszaru. No, teraz mówimy o elektromobilności. My jesteśmy na bardzo, myślę, zaawansowanym etapie wprowadzania elektromobilności dla Szczecinka. Na pewno bardzo zaawansowanym etapie, jeżeli przyjrzymy się i porównamy się do miast podobnego rozmiaru, podobnego obszaru rozwoju terytorialnego w Polsce. No ale zawsze jest jeszcze coś, co można polepszyć, ulepszyć, rozwinąć i ta strategia między innymi o tym właśnie traktuje. Radni pochylą się, mam nadzieję, że oni przyjmą ten dokument. Ten dokument również jest potrzebny dla nas po to, aby sięgać po dodatkowe środki finansowe. Zazwyczaj w funduszach zewnętrznych, czy europejskich, czy rządowych, czy z jakiegokolwiek innego źródła dofinansowania, posiadanie pewnej strategii, właśnie pewnego planu i działania, pewnej analizy problemów, a następnie możliwych rozwiązań jest warunkiem koniecznym do tego, żeby po takie środki finansowe sięgnąć. My ten dokument, mam nadzieję, że już od czwartku jako wiążący dokument miasta mieć będziemy, a następnie Również jestem przekonany, że będziemy rozwijać tą elektromobilność. Elektromobilność ma wpływ i będzie miała wpływ na nasze codzienne życie od zmian i polepszenia jakości powietrza, bo przecież zmiana przyzwyczajeń transportowych, korzystanie z komunikacji miejskiej czy rowerów, czy wprowadzenie, mam nadzieję, że z pomocą rządu, samochodów elektrycznych, czy dopłat do samochodów elektrycznych, ponieważ na razie to jeszcze jest zbyt wysoka cena, żeby mieszkańcy przerzucali się na samochody elektryczne. To wszystko będzie miało zdecydowany wpływ na nasze życie, na poprawę jakości powietrza, na poprawę atrakcyjności miasta i rozwoju tegoż miasta. No, bardzo ciekawy dokument, można się z nim zapoznać i radni będą mieli tą okazję, żeby przedyskutować tą sprawę na jutrzejszej sesji i przyjąć jako prawo lokalne.
A na zakończenie naszego spotkania chciałbym zapytać o zaangażowanie miasta w ogólnopolski projekt Pod Biało-Czerwoną.
Tak, jest taka inicjatywa rządowa Pod Biało-Czerwoną i z taką propozycją, z taką właśnie inicjatywą rządową zwróciła się do burmistrza Daniela Raka pani minister Małgorzata Golińska z pomysłem, aby tą inicjatywę w Szczecinku wdrożyć, a konkretnie ta inicjatywa polega na tym, żeby zebrać określoną ilość głosów, 500 głosów minimum na tą wielkość mieszkańców, jakim jesteśmy w Szczecinku. I po osiągnięciu tej ilości głosów ministerialnie otrzymamy fundusze, aby maszt z biało-czerwoną flagą ustawić gdzieś w Szczecinku. I pomysł pani minister była, żeby ten maszt ustawić przy pomniku marszałka Piłsudskiego. Z takim dokładnie oto zapytaniem skierowała się do burmistrza Daniela Raka i my przyklasnęliśmy tej inicjatywie. Uważam, że to jest dobra inicjatywa. Miejsce, przy którym co roku kilkukrotnie spotykamy się różne środowiska polityczne, różne środowiska i stowarzyszenia, różne, no, generalnie mieszkańcy Szczecinka. Szczecinek, jeżeli obchodzimy jakieś uroczystości oficjalne, państwowe, spotykamy się przy pomniku marszałka Piłsudskiego i tam taki maszt z flagą biało-czerwoną będzie się świetnie komponował. To jest doskonałe miejsce do tego, stąd jest to pełna akceptacja nasza do pomysłu pani minister Małgorzaty Golińskiej. Stąd również zachęcam tych, którzy jeszcze nie zagłosowali, aby weszli na stronę Pod Biało-Czerwoną, to jest na stronie www.gov.pl Pod Biało-Czerwoną i tam wypełnili bardzo krótki formularz, w którym to Dają aprobatę tejże inicjatywie. Tam jest do wypełnienia również miejsce na lidera tego pomysłu. Tak jak wspominałem, jest to pani minister Małgorzata Golińska. Jeżeli osiągniemy tych 500 głosów, ten maszt z biało-czerwoną w tym miejscu, o którym wspominałem, stanie. A to jest zresztą pewien asumpt do tego, żebyśmy przemyśleli również o pewnym przearanżowaniu tego placu. Tak jak mówiłem, spotykamy się tam kilkukrotnie w ciągu roku i widzimy potrzebę, żeby tą część miasta, ten teren wokół pomnika marszałka Piłsudskiego, przy okazji również usadowienia tego masztu, przearanżować. Już wstępne koncepcje są kreślone przez naszego miejskiego architekta i myślę, że w przyszłym roku również będziemy proponowali Radzie Miasta, żeby wpisać pewną sumę pieniędzy na to, żeby ten teren przearanżować, żeby to było jeszcze fajniejsze miejsce, bardziej przyjazne dla mieszkańców, a przede wszystkim spełniającą swoją funkcję oficjalną, gdzie odbywają się wszystkie oficjalne uroczystości. Także raz jeszcze zachęcam do dołączenia do akcji pod biało-czerwoną i oddania swojego głosu.
My również zachęcamy do oddania głosu, a za dzisiejsze spotkanie dziękuję panu wiceburmistrzowi Maciejowi Makselonowi.
Dziękuję serdecznie.
A Państwu z kolei dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne programy.